Keryś rŏz motorek ci zgŏs, zaś żeś coś wypierōnił. Zbiyrŏsz chiby, zbiyrŏsz je podług lŏt, gŏdōm ci, chopie, skōńczysz jak dziŏd. Szychta zaś przeleżeć żeś chcioł, tak na grubie sie niy dŏ. A ty, chopie, za kōmbajnym sztyjc śpisz, lepij sie pozōr dej, dziwej, bo Eye of the Steiger wszystko widzi i wie, zeszyt mŏ i w nim wszystko se notuje. Gŏdōm ci, przyczajōny ty.
Dobra. Widzicie, co znalazłem? I nawet naturalna półka skalna, no. Ja tego seed. Seed. Muszę szybko wam dać seed, żeby nie było. Okej, widzicie seed? Zatrzymajcie sobie filmik i chyba będziecie. Okej. I to będzie super miejscówa. Jak na mnie. Będę sobie tak patrzał. O, idzie zombie, a ja się tu schowam, schowam, schowam. Przepłynę, przepłynę, przepłynę. Ale tam na pewno zamieszkam. To jest półka skalna naturalna. Po prostu półka naturalna skalna. Dobra. Tu mam pełno węgla. Jeszcze obejdę po całym terenie. Czekajcie, bo ja znam fajną muzykę. Tylko nie kojarzę. Bo już chyba nim sobie usunąłem. Wow, macie tu jeszcze śnieg. Takie piękne widoczki. I polecam wam Defifasek. Defifaska. On robi zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. Chodźmy do bazy szybko. Miałem kończyć za 5 minut, ale chyba teraz skończę. To pa, do 16. odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, biały magiczny guziczek i pa. Pa. Teraz pa. No.